Moi drodzy, uwielbiam takie momenty, Jewcia też uwielbia takie momenty i my jako redakcja Dzień Dobry T V N uwielbiamy takie momenty, kiedy pojawia się u nas ktoś bardzo zdolny, bardzo utalentowany, kto jeszcze nie zrobił wielkiej kariery, ale bardzo mądrze i rozsądnie podchodzi do swojego talentu i do tego, co może zrobić. I taką osobę teraz mamy ze sobą.
Lena Sobieraj, ja odkąd się dowiedziałam o twoim istnieniu, nie jestem jakąś szczególną obserwatorką TikToka, ale mam znajomych i ludzi, którzy śledzą to, jak to powiedzieć, narzędzie.
Szukuję, ma, ma TikToka.
Nie mam TikToka.
Żartuję.
Słuchaj, i chodzi o to, że tam ludzie oszaleli na twoim punkcie i nie mogłam się oderwać od tych nagrań i obejrzałam wszystko, co jest na YouTubie i robisz to w tak delikatny i swój własny sposób, że nie da się, nie da się dziwić temu, że ile odsłon ma na YouTubie ta piosenka, o której dzisiaj mówimy?
Dwa i pół miliona wyświetleń, coś takiego.
No nawet więcej,
Więcej już.
Tak, no nawet
moja
Już
więcej.
droga.
więcej.
No
<laughs>
Słuchaj, Mała Figlarka, piosenka nieoczywista, piosenka z repertuaru Zenka Martyniuka, czyli z klasyka disco polo.
właśnie.
Mhm.
Ty ją pokazałaś w zupełnie innej odsłonie. Słuchaj, jak ty ją tutaj śpiewałaś, to ja widziałem całe studio, miałem wrażenie, mm. że będziesz prosiło do tańca. Skąd w ogóle pomysł na to, żeby tak lirycznie, romantycznie zaśpiewać piosenkę disco polową?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Po prostu ta piosenka mi się bardzo spodobała, melodia jest przepiękna i y, y, szczególnie tekst jest bardzo przepiękny.
Mhm.
I chciałam pokazać ten tekst z jak naj... Y, wydobyć piękno tego tekstu, żeby y, po prostu... <laughs> Jezu, bardzo się stresuję.
Żeby ludzie zaczęli usłyszeć wreszcie
Nie.
Tak, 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 tak.
to, co Zenek śpiewa, do czego tańczą, prawda?
No bo wiesz, bardzo często, nie wiem, to jest taka moja, ja, ja tak uważam, słuchając bardzo często polskich piosenek, że my w ogóle się nie wsłuchujemy w tekst.
Mhm.
Albo na przykład disco polową piosenkę odrzucamy zupełnie, a bo to jest disco polo. A czasami są tam piękne teksty. Tak jest chyba tutaj, prawda?
Tak, zdecydowanie.
Ale to ciekawe, bo ty nie tylko Zenka Martyniuka wzięłaś sobie na warsztat, przygotowując się do tej swojej muzycznej działalności, obrabiając covery, ale widziałam też Myslovitz, czyli coś mocniejsze brzmienia.
Tak, tak, uwielbiam Myslovitz y, i w szczególności uwielbiam pana Artura Rojka.
Mhm.
O, czyli to jest to marzenie, żeby z nim zagrać?
Tak, tak. Tak, oczywiście.
O.
Wiesz, Lena, że to jest tak, że dzisiaj dzięki właśnie YouTube'owi, dzięki różnym platformom, dzięki TikTokowi, dzięki Instagramowi, ty za chwilkę możesz stać się bardzo rozpoznawalną. Już jesteś znana w mediach społecznościowych, a za chwilę możesz stać się bardzo rozpoznawalnym muzykiem. Masz czternaście lat, przed tobą egzamin ósmoklasisty i takie trochę wybranie drogi swojego życia. Myślisz o tym, żeby całe swoje życie związać z muzyką?
Tak, Bo bardzo uwielbiam to robić, uwielbiam grać na instrumentach, uwielbiam śpiewać.
Kto cię uczył gry na instrumencie, bo do szkoły muzycznej poszłaś dopiero rok temu?
Tak, sama się nauczyłam grać. Jestem samoukiem.
A śpiewania? Bo masz piękny, niski głos. Gdybym ja zamknął oczy i słuchał tego, czego teraz gdzieś tam w tle słuchają nasi widzowie, a za chwilkę będą mieli okazję ciebie posłuchać na koniec programu, to bym pomyślał, śpiewa bardzo dorosła, bardzo dojrzała osoba. Skąd u ciebie, u czternastolatki, ten niski głos, taki emocjonalny? Po tacie, po mamie?
E, moja prababcia miała e, podobną barwę głosu, też taką niską i prawdopodobnie po niej zawdzięczam e, ten, tą barwę.
Mhm.
Ale to nie prababcia cię uczyła śpiewać.
Nie, nie, nie.
No właśnie. Miałaś jakąś nauczycielkę albo masz, bierzesz lekcję śpiewu?
E, u, brałam kiedyś lekcję śpiewu, a teraz na ten moment nie biorę lekcji śpiewu.
Obserwujemy twoje nagrania i zastanawia mnie ta cała aranżacja, no bo jest tam kilka podkładów, są chórki. Kto ci pomaga w tych nagraniach?
E, nikt. Sama sobie to wszystko robię.
Na czym?
Na telefonie.
Naprawdę?
Naprawdę.
O, szapoba.
Naprawdę na telefonie po prostu pyk, pyk, pyk?
Tak.
Słuchajcie, ale to jest dzisiaj bardzo proste. Masz poczucie, tam chodzi twój tata, wiesz, tak zerkam okiem, jest taki dumny z ciebie.
<laughs>
Po kim masz talent? Ta prababcia, myślisz?
Myślę, że tak.
A tata zajmuje się muzyką trochę?
Nie.
Nie.
Mama?
Nie. Znaczy mama lubi też sobie śpiewać, ale tak ogólnie to nie.
A powiedz, co masz na playliście swojej, jak sobie kładziesz się na przykład do łóżka albo gdzieś idziesz na jakiś spacer?
E, bardzo dużo utworów Myslovitz. E, ogólnie to em, najczęściej utwory em, o gatunkach pop, rock, R and B.
Mhm. Mhm.
E, czasami lubię sobie też posłuchać shoegaze.
A y, wytwórnie muzyczne, które się już do ciebie zwróciły, bo wyłowiły twój talent y, w social mediach, y, będą jeszcze odrzucone przez ciebie, to trzeba jasno powiedzieć. Będą, myślisz, jeszcze się do ciebie zgłaszać? Czy ty w ogóle myślisz o tym, żeby związać się z jakąś wytwórnią?
Czas pokaże. <laughs>
Jak u Zenka.
A dlaczego?
Czas pokażę, czas pokażę.
Okej. No dobra, ale dlaczego nie chciałaś być z nami? My już zapraszaliśmy cię trzy miesiące temu. Nie chciałaś wtedy do nas przyjść. Dlaczego?
E, Dlatego, że dużo się tego wszystkiego nałożyło. Musiałam sobie to wszystko przepracować w głowie, musiałam sobie to wszystko ułożyć, e, przemyśleć to wszystko. No i teraz tak stopniowo, coraz bardziej stopniowo tak mówię, a może jednak, a może jednak. <laughs>
Super. Słuchaj, Lenko, jesteś bardzo skromną dziewczyną, ale niezwykle utalentowaną.
Czyli skromna.
Super, bo jest, zabrzmią jak boomerzy teraz strasznie, taki wujek i ciocia będą dawali rady, ale bardzo mamy wrażenie, że jesteś przemyślana w tym swoich ruchach, więc słuchaj, zostawiamy ciebie, przygotowuj się, swoją małą figlarkę, a mamy dużego figlarza w kuchni i musimy właśnie fiknąć do niego.
Mhm.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.